Co tam, ziomki? Ale jajca.
Do streama?
No kurwa, dzisiaj stream z kruszenia, kurwa. Widzę, zapraszam do subowania z Twitch Prime, jak coś. Dzięki. Jak nazywam organizację? Organization? Ja ją nazwę tak. No, tego. O, tak ją nazwę. Dobra. Skipuję prolog i gramy, kurwa, widzowie. Dobra. Czas stworzyć postać. Co tam, widzowie, słychać? Witam widzów. Jak ty wyglądasz, człowieku? Ja z nim, ja pierdolę, ja z nim mam pracować? <laughs> Jeszcze mi się Faceit włącza. Widzowie, ale będę kruszył, kurwa! Ale będę kruszył, ty. Ale będę kruszył. Zakładam maseczkę, kurwa, rękawiczki, idę kruszyć, ty.
Oddaj, bo jeszcze procent został.
Nie no, mnie jest.
Bo u mnie nie.
Cash, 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 dawaj cash, kurwa. Daj mi, ja chcę posadzić. Patrzcie, widzowie, jak się sadzi. Patrz, tutaj cyk. OG Kush. Ej, nie bij mnie, kurwa, idioto. No kurwa jebana. Hej, maleńka. Chcesz kupić może, kurwa, trochę ziółeczka, coś ten? Okej, dobra! Sprzedałem, kurwa, stary. Mamy stówę.
Możemy się udać w pewne miejsce. Na przykład.
Jakie miejsce?
Do mnożenia.
No, do mnożenia pieniędzy.
O kurwa, dobra.
<laughs> Chcesz się udać do mnożarki pieniędzy?
Dobra. Dawaj, ja pomnożę, dawaj, ja pomnożę.
Daj stówkę, młody, daj stówkę, daj stówkę.
Widzowie, witam widzów bardzo serdecznie dzisiaj, kurwa, kruszę, kurwa, zioło. Patrz, kurwa, na to, gościu. Ile mam, kurwa? Mam 300 marki. Mam 300 tego dolków. Idę, kurwa, na kasyno zaraz. Pokażę wam, jak się wygrywa pieniądze.
Idziesz, kurwa?
No, stary, stary, patrz.
Zapraszam.
Patrz na to.
<laughs>
No, no, no.
Witam, witam bardzo. O, co my tutaj mamy? Blackjack. Ride the bus. Dobra, gdzie jest poker jakiś?
Nie mam, aż tylko blackjack, automaty i czarne, czerwone te karty jakieś coś.
Dobra, patrz na to, stary. Za stówę wjeżdżam.
<laughs> Ile kurwa?
O.
Ja pierdolę, mam 15. No dychę.
O kurwa, stary, może być ciężko.
O.
Może być ciężko. Jaki space stary, co ty gadasz do mnie? Hituj. 11, dawaj, 21! Yes! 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 Widzowie, stówę zarobiłem! Kurwa. Dobra, jeszcze raz, pomnożę trochę. Albo wszystko naraz, co? Ej, a co, jak się gra w Ride the Bus? O co tu chodzi?
No tam masz, czekaj, kurwa.
Czarna czy czerwona? Czerwona.
Tam musisz czarna czy czerwona i przejebać.
O kurwa, stary. Dobra.
No kurwa, no reda, nie?
Czerwona. Czerwona.
To tak zajebiście.
Dobra, dobra, spokojnie, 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 Ariana, spokojnie, spokojnie. Czerwona.
No musi dać w końcu, tam masz z lewej strony.
Dobra, dobra, jeszcze za stówkę wjadę, jeszcze za stówkę. Czarna będzie. Kurwa, dobra, muszę się odkuć. Za stówkę jeszcze raz muszę wjechać. Muszę się odkuć.
<laughs> Ile ty masz w ogóle, kurwa, siano?
No mało mam, nie? Czerwona, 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 proszę. Yes! Yes, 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 yes. Dobra, higher, lower? Higher, oczywiście, że będzie higher. Higher, higher, higher. S. S, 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 łatwo.
No i cofaj, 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 cofaj.
Łatwo, łatwo. Poczekaj, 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 poczekaj.
Nie mieści się, outside, outside.
Dobra, biorę trzy stówki. Essa. 14, 16, 18, jest, dobra. Ej, gościu, mam 5 stów, dobra, spieramy stąd.
No to wpłacaj to do banku.
Nie, nic nie wpłacam. Elo.
Jak zaznaczyłeś, że jest dostawa.
Siema, ziutek, co tam byś chciał? Dwie Audi kusze? Nie ma problemu, stary, patrz. Elo, dzięki. Zasianko. Esa, esa. I mamy 7 samar, mamy trochę tego. Dobra, stary, ja idziemy spać i idę po samarki.
No to siadaj na ten optikę i na łóżko.
Zajebiście, stary, 13 OG kusza opierałem, stary, kurwa, tej nocy. Zajebiście.
<laughs>
Kurwa, stary, ja jestem taki na kurwa nagrzany, że ja pierdolę. Mewkę. Walter White. O hej, maleńki, ty coś rudy cu.
Kliknąć na zielonym.
Tylko może kupię słoik. O, wiem, co zrobię ze słoikiem. Nasram do niego. O kurwa, stary. O, ty tutaj jesteś od zaopatrzeniowcem, tak? Tutaj się na tym, na roślinkach. Ty jesteś ten, ogrodnik, tak? Czy jak to tam? Ty, stary, ale ty masz goły wyjebane, ty <laughs> jakby coś kurwa ćpał, czy co?
Tak, ogrodnik jestem, no.
<laughs> Ej, jaka jest szansa, że oficer będzie chciał sprzedać kurwa ten?
Weź mi te bagisy przynieś, młody.
Żadna nie będzie szansa.
Ej, ty, kurwa, bo jest to weran złapał, ty.
<laughs> Idę. No i tracisz, nie?
O nie! O nie!
Chyba że uciekniesz.
Dobra. Spieram. Suko mnie możesz gonić, tak mnie kurwa nie złapiesz.
Złap to już wiesz.
Wanted jestem, ty. Ej, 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 ej! Stary kurwa, ale ty kruszy zaraz, ty. Ej, ty kurwa, Ej, dobra, mam. <laughs> O kurwa, stary, mam plan. Gdzie jest kasyno? No, witam bardzo serdecznie, kurwa. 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 Ty kurwa je. Dobra, po 300 zrzuta idziemy na Minga. Kasa do mnie, do mnie. Kasa, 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 kasa. Tu, kasa.
Ale to.
Kasa, kasa, do mnie kasa. Gdzie jest ten kurwa czym?
No zaraz ci oddam.
Dobra, elo Ming. Dobra, sprawa, słuchaj. I would like to buy a room, kurwa deal.
No.
Zajebiście. Gdzie to jest?
Młody, bo to jest master.
No i tak to trzeba mównąć, nie?
Upstairs? Upstairs, gdzie to jest? Okej.
O kurwa, stary, ale mamy.
Po schodach w górę.
Ej, stary, ale mamy, dobra. Idziemy się przenosić, kurwa.
Trzeba to przenieść wszystko.
Raz, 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 przenosimy się, kurwa, raz, dwa. No hej, rudy, kurwa, cel, słuchaj, jest sprawa, nie? Ile tam chciałeś, kurwa? 3 gieta? Masz, trzymaj.
To nie może do tego? To ja bym podejdę.
4 oczy kusze. Nie ma problemu, trzymaj, bracie.
Nie mam na sobie, więc możesz podejść.
Zajebiście. Elo, chcesz coś? Nie chcesz nic? Walter White, to spierdalaj. Śmieciu. Jebany. Ej, dobra, metamfetamina, ja robię, bo jestem, kurwa, ten. George Bush, znaczy George, kurwa, ten, znaczy Walter White.
Chodź w łóżku.
<laughs> No, o nie, no wybuchnie, wybuchnie.
Nikt nie wybucha, kurwa.
Jak nie wybucha, jak wybuchła.
No natyka, tyka i wybuchnie.
Ej, o kurwa! Nie, kurwa.
<laughs> Zajebał się.
Ja pierdolę, no wybuchła, ty!
<laughs>
A bo w sumie będzie <laughs> czemu tam coś znowu wybuchło, kurwa.
O, pizda.
Da, jestem na zero. <laughs>
Ej, co jest, kurwa?
Ja zaraz będę miał zero.
Wszyscy, kurwa, wybuchają.
To zaraz meta pierwsza będzie.
Tak, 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 dawaj metkę, maleńka, dawaj metkę.
Chcesz to rozbić młoteczkiem?
Tak, muszę rozbić koniecznie, bo ja jestem, kurwa, Walter White, zobacz, jak ja wyglądam. Dawaj, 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 dawaj. Metka.
Picnic collect. Pyk, pyk, pyk.
Oj, suczko.
Rozbijaj młotem.
O, kurwa, stary, ale mam kryształ. Dobra, będzie dobrze. Benji is out, kurwa. Będzie opierdala towar. Idę z tym sekatorem jednym. Znowu jestem under arrest, kurwa, chcę. Ja pierdolę.
Trzymasz lewy.
O kurwa, się zapalę.
No mnie już kurwa <laughs> tak się świeci kurwa w głowie.
O! O kurwa, grubo.
Nie, nie, o takiego gościa się kupuje.
Jak do tego doszło? Nie wiem. Nie mogę jeść, nie mogę spać. Dobra, zapisuję i wychodzę.
Warto być. No, no, no.
Dobra, dzięki widzowie za streamka, narciarz.
Era.